Witajcie moi mili, dzisiaj ugotujemy sobie danie śródziemnomorskie, nie przez każdego lubiane, nie każdy lubi, a jest to ośmiornica. Co będziemy potrzebować? Naszą ośmiornicę, dalej cebulkę, czosnek, troszkę oliwy z oliwek, listki laurowe, tutaj mamy ziela angielskie, no i oliweczki. Od czego zaczniemy? Właśnie, od dodania sobie wszystkiego do garnuszka, czyli pierwsze idą oliwki razem z zalewą. Więc dalej cebulka, jedna na pół przekrojona w całości, no na pół przekrojona. Hyc. Dalej dwa listki laurowe, dwa ziela angielskie, trzy ząbki czosnku, które sobie obierzemy. Czosnek obrany, więc będziemy też go dawać do garnuszka. Co z czosnkiem? Tylko go sobie rozgnieciemy. On jest dla aromatu. Więc. Dalej. Dwie łyżki oliwy z oliwek również trafiają do naszego garnka. I szklanka wody. Włączamy sobie gaz, czekamy do zagotowania. Kiedy nam się wywar zagotuje, do gotującego się wrzucimy ośmiornicę i będziemy ją gotować około pół godzinki na wolnym ogniu. Moja ośmiornica waży około pół kilograma, dlatego pół godziny przyjmuje się godzinę na każdy kilogram. Więc odpalamy, czekamy, aż nam się to zagotuje. Wywar nam się gotuje, więc zmniejszamy ogień do małego i wkładamy naszą piękną ośmiornicę.
Ośmiornica w garnku, przykrywamy i zapominamy o tym na jakieś pół godzinki. Ośmiornica ugotowana, więc wyciągniemy ją sobie i pokroimy na mniejsze kawałki. Ja przed gotowaniem ośmiornicy dodałem soli, pieprzu, to już tutaj każdy według własnego uznania, więcej, mniej, jak kto lubi. Więc nasza ośmiornica na deseczkę. Podzielimy ośmiornicę na każdą z macek. Jedna macka, druga i trzecia. Bardzo ładne. Teraz tak. Oliwa z oliwek trafia na patelnię. Nie za dużo. Rozgrzewamy sobie na średnim ogniu. Oliwa się rozgrzewa, więc my w międzyczasie pokroimy sobie pietruszkę i pozostały ząbek czosnku. Więc rozgnieciemy i kroimy. Jak zawsze uważając na palce. Czosnek pokrojony, pietruszkę również. Czosnek, pietruszka pokrojona. Bardzo ładnie. Oliwa rozgrzana, więc wkładamy nasze macki. Będziemy je obsmażać około 2 minut. Minutka minęła, ośmiornica osmażona z jednej strony, więc ją odwrócimy na drugą stronę. Piękna, rumiana. I właśnie teraz w połowie smażenia dodamy nasz czosnek. I zostawiamy to na kolejną minutkę. Czosnku wcześniej nie dodawaliśmy, ponieważ mógłby się przypalić i byłby gorzki. Ośmiornica podsmażona, czosnek podsmażony. Możemy wyłączyć gaz i będziemy nakładać.
Hyc. Do tego czosnek. Hyc. Troszeczkę zielonej pietruszki. Cytrynka, jak ktoś lubi. I żeby ładnie wyglądało, świeża bazylia. I tak oto prezentuje się nasza ośmiorniczka. Zobaczymy, jak smakuje. Idealna. Czuć czosnek, czuć oliwki, taka jak być powinna, nie gumowa. Naprawdę polecam. I z tego miejsca chciałem wszystkim życzyć zdrowych, wesołych świąt Bożego Narodzenia i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!